Korzystając z okazji chciałbym przypomnieć, że dzisiejsze siatkarskie święto mamy oczywiście dzięki naszym zawodnikom, dzięki zawodnikom Skry Bełchatów, ale także dzięki sponsorom naszego klubu, do których możemy zaliczyć miasto Będzin i prezydenta Łukasza Komoniewskiego, Starostwo Powiatowe i starostę będzińskiego Krzysztofa Malczewskiego, sponsora tytularnego Interpromex Będzin, a ponadto firmę Polcarbon, Koksownię Przyjaźń, Agencję Detektywistyczną Renoma, Przedsiębiorstwo Orzeł Biały, firmę Warimex, Bank B P H Będzin, Bank Spółdzielczy Będzin, Cukiernię Tkacz, restaurację Czarną Oliwkę, Pizzerię Kanion, Nemo Aquapark w Dąbrowie Górniczej, M P W I K Spółka z o o w Będzinie, Przedsiębiorstwo A D M Spółka z o o, Kawiarnia Cafe Brama, Pracownia Złotnicza Antonina Kaczor, Biuro Nieruchomości Remax oraz producenta mebli biurowych Lambert. Wszystkim tym osobom, instytucjom, firmom dziękujemy za wsparcie będzińskiej siatkówki.